Witamy serdecznie w Bozena Wisniewski Show. Bez stresu przy zmianie adresu. W dzisiejszym odcinku opowiemy Państwu o Transfer Tax. Co to takiego jest? Jak to obliczyć i kto za to płaci? Zapraszamy. Witamy serdecznie w Bozena Wisniewski Show. Bez stresu przy zmianie adresu. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie i zapraszamy.
Dziękujemy.
I wracamy do tematu Transfer Tax. Co to takiego jest? Jest to podatek, który jest płacony od sprzedaży domu, czyli kiedy własność jednej osoby przechodzi na inną osobę. Ten podatek jest nałożony przez dany stan, w którym dom się znajduje i przedstawimy Państwu, jak to wygląda w stanie New Jersey i w stanie Pensylwania. Zaczniemy od stanu New Jersey. Ewa, proszę, przedstaw nam to.
W New Jersey to sprzedający jest w całości odpowiedzialny za zapłacenie tego podatku. Wyjątkiem w New Jersey jest sytuacja, kiedy kupujący musi przeznaczyć pieniądze na opłaty transferowe, gdy cena domu kupowanego przekracza milion dolarów. Wtedy kupujący musi zapłacić jeden procent podatku, tak zwany podatek od luksusu. Ile wynoszą podatki transferowe w New Jersey? New Jersey ma różne stawki i wysokość tego podatku jest zależna od wartości sprzedawanego domu i jest on liczony na podstawie specjalnego przelicznika i ceny domu. Najlepiej jest obliczyć ten podatek, korzystając ze specjalnego kalkulatora online, który jest do tego stworzony. Wpisujemy jedynie cenę domu i otrzymujemy wynik, czyli podatek transferowy, który trzeba zapłacić. Należy pamiętać, że osobom starszym powyżej sześćdziesiątego drugiego roku życia, jak i również ludziom niewidomym i niepełnosprawnym przysługują ulgi, które obniżają ten podatek transferowy. W New Jersey nie da ominąć się płacenia podatków transferowych. Jest to częścią sprzedaży domu.
A teraz, jak sytuacja tego podatku wygląda w stanie Pensylwania? Proszę pamiętać, każdy stan jest inny, więc regulacje tego podatku też są inne, ale o tym opowie Państwu Kasia.
W Pensylwanii transfer tax jest liczony procentowo. W całym Bucks County, oprócz Filadelfii, podatek ten wynosi dwa procent wartości sprzedanego domu, gdzie, tak jak jest napisane w kontrakcie, jeden procent płaci sprzedający i jeden procent płaci kupujący. Czyli w przypadku, gdy dom zostaje sprzedany za trzysta tysięcy, e, to kupujący i sprzedający płacą po trzy tysiące taksu. Można to negocjować. Czasami się zdarza, że, e, szczególnie przy sprzedaży foreclosure, gdy właścicielem jest bank, za opłatę całego podatku odpowiedzialny jest kupujący.
Zdarzało się czasem, że w czasach, gdy a, rynek był kupującego i domy nie sprzedawały się tak dobrze i szybko jak w chwili obecnej, to sprzedający płacił całą sumę podatku, ponieważ można to negocjować. Jeżeli chodzi o na przykład Filadelfię, to są tam dwa taksy. Jeden płacony jest do miasta za trzy przecinek dwa siedem osiem ceny sprzedaży domu i drugi do state'u, czyli tak zwany Commonwealth, i wynosi on jeden procent ceny sprzedaży domu, czyli łącznie cztery przecinek dwa siedem procent.
Teraz już Państwo wiecie, kto i ile płaci podatku od sprzedaży domu. Proszę pamiętać, że jeżeli przepisujecie tylko własność domu na bliską rodzinę, czyli kiedy rodzice dają własność domu na swoje dzieci lub na odwrót i nie ma żadnego kredytu na tym domu, nie płacicie Państwo żadnego podatku od tego. Proszę dzwonić do nas, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, bardzo chętnie odpowiemy na nie. A dzisiaj dziękujemy za uwagę i spotkamy się ponownie już po wakacjach. Życzymy Państwu wspaniałej pogody, dużo wypoczynku i mile spędzonych chwil. I do zobaczenia we wrześniu.
Do zobaczenia!
Bye!